Cześć, tutaj FGP Friendsa to jest. Jak sami widzicie, świętowanie Słupska jeszcze przed Nowym Rokiem, jest godzina 23:09. Ale już ludzie tutaj testują fajerwerki, już przedwcześnie świętują Nowy Rok. Ja witam Was wszystkich serdecznie z domu mojego brata. Nie mogę dużo pokazać. Jedynie tu macie taką firankę fajną i okno. Chciałbym życzyć Wam jeszcze raz wesołego nowego roku 2020. Zdrowia, szczęścia, żeby wszystko po Waszej myśli poszło w 2020 roku. I cóż, może jeszcze pomyślę, zastanowię się, może jeszcze za godzinkę wrzucę krótki filmik, który będzie pokazywał, jak Słupsk się bawi w 2020 roku, tak po północy, północ 2, 3 może bym sobie zaczął, no a tam jak zwykle jeszcze coś robią. Także czejo, do zobaczenia. Tak myślę, za godzinkę powinienem zrobić kolejny film, który będzie pokazywał, jak Słupsk się bawi w nowym roku. A na ten moment lecę jeszcze się bawić przed północą. Jest impreza u brata. Także czejo, jeszcze do zobaczenia, ale to już w 2020.